Najnowsza powieść zdobywcy National Book Award, uhonorowanego National Medal of Arts i nominowanego do Kirkus Prize. Colson Whitehead jako jedyny autor otrzymał nagrodę Pulitzera za dwie kolejno wydane książki: Kolej podziemną i Miedziaki, a najnowsza powieść Reguły gry to kontynuacja bestsellera Rytm Harlemu, chwalonego przez samego Baracka Obamy. Jedna z najciekawszych książek lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku według najbardziej prestiżowych tytułów. Gorzko-zabawna historia człowieka wkraczającego do świata kanciarzy, szemranych typów, złodziei starej daty i bezlitosnych zabójców. Opowieść o Nowym Jorku, ogarniętym chaosem mieście, w którym trzeba mieć strategię, żeby przetrwać. Whitehead używa powieści kryminalnej jako soczewki do zbadania mechaniki wyjątkowej dzielnicy w szczególnym punkcie zwrotnym historii. Dociera do serca tego miejsca i jego mieszkańców. Z pewnością tą powieścią trafi także do Was. Reguły gry przypominają nam, że kryminały stanowią świetną literaturę. Jeśli zastanawiacie się, po jaką ambitną książkę sięgnąć tej jesieni, to nowość od Colsona Whiteheada będzie doskonałym wyborem.